W Lesznie powstał nowy funkcjonalny budynek, który może pomieścić nawet do 600 osób. Wraz z uroczystym rozpoczęciem nowego roku szkolnego uczniowie i pracownicy Szkoły Podstawowej nr 3 po raz pierwszy zagościli w nowej siedzibie. Całość budynku była w remoncie przez ponad rok, zatem kolejne etapy prac można było oglądać gołym okiem przy okazji wizyty w centrum miasta. Dzisiaj efekty prac podziwialiśmy wewnątrz. Jak podkreśla dyrektorka placówki Zofia Szabel-Zakrzewska, szkoła jest odnowiona, przestronna i jasna z wieloma udogodnieniami, których nie było wcześniej.
Myślę, że jest to szkoła marzeń, tym bardziej, że 3 lata się napracowałam przy jej budowie. Także dzisiaj jest to rzeczywiście taki efekt, taka wisienka na torcie.
Zamontowana została winda oraz podjazd dla osób niepełnosprawnych. 1 września, oprócz tradycyjnej inauguracji roku szkolnego, odbyło się oficjalne otwarcie odnowionej placówki. Udział w nim wzięli zaproszeni goście, przedstawiciele władz miasta oraz dyrektorzy innych szkół.